Mięsko się rozpływa. Mm. Wiosna przyszła! Ha, ha, ha! A nawet lato. Zrobimy sobie jeszcze lepiej. Mam tu kawałek takiej szyneczki z dzika. <laughs> A wiecie, jak dzik robi tak? <laughs> Elegancki, więc robimy gulasz z dzika. Jak nie macie, może być wieprzowina, wołowina, co tam macie? Naprawdę. Gulasz taki najprostszy na świecie, ale dobry. Ja mam dzika, guziec. Taka dzika świnia z Afryki. <laughs> Więc robię z dzika. To w całości wygląda tak, a po pokrojeniu wygląda tak. Ja to kroję całość. Z tymi błonami, ze wszystkim, bo i tak to mi się trochę rozpadnie. I taka gruba kostka, bo lubię mieć kawałki mięsa. Mhm. Bo i tak to się będzie gotować chcę trzy godziny, nie? Indukcja na pełną fajerkę i rozgrzewamy garczek. Rozgrzane i wrzucam całość. Najpierw sobie przesmażę mięsko. Ja to przesmażam nie po to, żeby zamknąć pory, broń Boże. Bo mięso nie ma porów, ono jest już rozebrane. <laughs> Tylko żeby to było pyszniejsze, żeby to się skarmelizowało, żeby były tam majardy, srardy, nieważne, ale jest smaczniejsze. <laughs> Patrz tajta. O! Smaży się, nic nie widać. <laughs> Już mi się zaczyna przypalać, więc znaczy, że już. Do tej michy daję to. Ho, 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 ho. Ciężkie, <laughs> ciężkie. O. I od razu daję cebulę i czosnek. Najpierw cebulę powinienem, a potem czosnek, ale daję od razu tak. Tu mam takie piękne marcheweczki i ta mnie nawet obrodziła tutaj pietruszeczką, więc też dodam. Zawsze to lepszy smaczek, nie? <laughs> Po chwili pokrojoną w taką, takie coś, o w takie o. Też daję. I śmieci z lodówki. <laughs> Mam tu kawałek papryki, może być seler naciowy, może być seler korzenny, pomidory. Pięknie to się przydupca. <laughs> Pięknie mi się to stegowało i tak. Dorzucam mięsko. Ta micha mi to się jeszcze przyda. Papryka słodka wędzona. Trochę. Też ją chcę przysmażyć, bo wiadomo, jak się przysmaży takie przyprawy, to inaczej smakują, nie? Resztka przecieru pomidorowego. Łyżka nie wchodzi, zawsze jest z drugiej strony. <laughs> Ziele angielskie, czyli kubaba, liść laurowy, czyli bobkowy. Mógłbym dać tutaj gwiazdeczkę anyżu, kilka goździków, winkiem podlać, ale na najprościej jest najlepiej. Trochę soli, pepper i zalewam to wszystko teraz gorzałą. <laughs> Nie gorzałą, jak nie masz gorzały, nie mam gorzały, to zaleję to wodą ze studni. Będzie. Myrdne. Tak to wygląda, patrzaj ta. No takie o, nic szczególnego. Przykrywam przykrywką. O tak, patrzcie. <laughs> No i teraz niech mi to się gotuje. Za dwie godziny sprawdzimy. Patrzcie, jaka piękna grusza. Słyszycie te ptaki? Ćwir, ćwir, ćwir. Ćwir, ćwir, ćwir. No i tak, goście i gościówy, jak z bicza. Minęło trzy godziny, gulasz miękki. Miękki jak cielęcia skórka. To już się rozgrzewa na indukcji patelenka, bo to się dłużej grzeje na tej indukcji. Kartofle ukradłem z garnka, co to będą ugotowane na miękko. <laughs> No i robimy placki ziemniaczane. Też najprostszy na świecie. Ja to robię na tej takiej najmniejszej, nie? Na popiół. A to ta sama miska, nie? Co wtedy? Tylko ja przepłukałem, to wiadomo. Ona do wszystkiego. I do mięsa, i do placków, a tam potem jeszcze nogi. Yy, no w tej to nogę wymoczę, to wiadomo. Mam jeszcze cebulę, no to dam cebulę. O, też na tym samym zetrę, bo lubię. Tak pół dam. Jajko tu mam od Bożeny. Bożena, dawaj jaja. Sól z bieliczki, pieprz, bo musi być dużo. Z Chin, wiadomo, z Chin najlepsze. Myrdne. Jak komuś za rzadkie, to niech se mąki doda, albo tą wodę odleje. Spróbuję. <laughs> Olej! Może być smalec, może być łój wołowy, może być kaczy smalec, może być gęsi tłuszcz. Co tam chcecie. Ja już się to w to nie będę wplątywał. Gulaszyk sam się zgęścił, cebulka się rozpadła, wszystko jest. Też możecie jak coś to kalapucią z mąki zaciągnąć. No i tu jest odwieczne pytanie. Jeden duży czy kilka małych? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. A! Jeden duży zrobię. Placuszek, gulaszek, na to kleks śmietany. Mam tu takie creme fraiche. czterdzieści prosto z bieszczadzkiej krowy. O, jeszcze tu dam ogóreczka. Takiego kiszonego. No i powiedzcie, że to nie wygląda pięknie. Powiedzcie, że to nie wygląda pięknie. Mniam, mniam, mniam. Mięsko się rozpływa. Mm, ziemniaki nie? <laughs> Hehehe. Hehehe.